Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Livid, a to jest ósmy odcinek Zagrajmy w Wiedźmin trzy. Eee, co na początek mogę powiedzieć? Wiem, że ostatnie nagranie było mm, trochę za głośne, jeśli chodzi na przykład o e, walki. Nie bardzo tam było słychać mój komentarz i, i myślę, że nie brzmiało to fajnie. Mm, aczkolwiek jestem już chyba blisko znalezienia tych optymalnych ustawień, więc, więc sądzę, że ten albo kolejny odcinek będzie już takim mm, kamieniem jakimś milowym, a potem już wszystkie odcinki będę nagrywał tak samo, to znaczy nie będzie już takich anomalii, że jeden odcinek jest głośniej od, yy, od drugiego. Dobra, to chyba wszystko, co na początku chciałem yy, powiedzieć. Przejdźmy zatem do gry. Mm. Mamy tutaj jakieś zadanie poboczne, wykonajmy je sobie od razu.
Coś się ruszyło. Hola, jest tam kto?
Okej, staruszka, pogadajmy z nią.
Zgubiłaś klucz, babciu?
Nie, patelnię.
Ten głos.
Widzicie, ten dom zawsze stał pusty. Aż nagle w noc przed bitwą przyjechał tu jakiś jegomość i wszedł jak do siebie. Stoję przy oknie, żeby zobaczyć, co się dzieje. I musiał mnie zoczyć, bo patrzę, a on idzie w stronę mojej chaty. Złapałam patelnię, żeby jakby co się obronić. A ten grzecznie pyta: babciu, masz może brzozowej kory? Jagody bzu albo chociaż kilka węgielków? Nie, mówię. I chyba na głowę upadliście, żeby po nocy o takie głupoty ludzi wypytywać. Ale widzę, że on wcale mnie nie słucha. Tylko na patelnię się gapi niby sroka w gnat. Pożycz mi u babciu, oddam z rana. <laughs> No, trochę się dziwiłam, bo co on tam będzie po ciemku smażyć? No, ale że dobre serce mam, to dałam.
No tak, dość intrygująca sprawa. Mm.
Ciekawe. I co było dalej?
No właśnie.
Nad ranem do chałupy zajechał ktoś jeszcze, ale potem wyszedł tylko ten pierwszy jegomość. Zamknął drzwi na klucz, wsiadł na koń i tyle widziałam jego i moją patelnię. No ona stara była, czarna od sadzy. Strata niby mała, ale innej nie mam. Może ty mi pomożesz, złociutki, co? Przyniesiesz babci patelnię? No, sama tych drzwi nie wyważę. <laughs> A po prawdzie i tak bałabym się wejść do środka. Bo za drzwi taki smród bije, że ja myślę, że ten drugi... On tam chyba leży.
No tak. E, dobrze, pomóżmy jej oczywiście.
Zlecenia na patelnię jeszcze nie miałem. Dobrze, wejdę tam i rozejrzę się za nią. Lepiej tu zaczekaj na wszelki wypadek.
No tak, dość ciekawe zlecenie. Muszę przyznać. Mm, dobra. E, drzwi możemy wyważyć ardem. Tutaj, jest, tutaj macie samouczek do tego. Jeżeli chcecie, to spauzujcie sobie film i przeczytajcie. E, dobra. O, o, dobra. To był niewypał. Jeszcze raz. Dobra. Wchodzimy. Przeszukajmy oczywiście wszystko. Mamy spodnie myśliwskie. Ale podejrzewam, że są gorsze od naszych. Później to jeszcze... Albo może sprawdźmy to od razu. Jednak są trochę lepsze. Mają więcej pancerza. I więcej też odporności. Dobra, załóżmy je w takim razie. Są też bardziej zniszczone. One e, po tym, jak je naprawię u kowala, będą jeszcze nieco, nieco lepsze. Okej, weźmy, przy, weźmy, zeksplorujmy wszystko. O, w takich miejscach jak to możemy sobie podejść i zapalić świeczkę. <laughs> Bardzo fajny smaczek, co?
Ciało. To tłumaczy smród.
No. Faktycznie.
Uduszony garotą i do tego stare blizny, jak u żołnierza.
Co mówiłeś, złociutki?
Nic, nic.
<laughs> O, rany. O, zapalmy jeszcze jedną. Mamy recepturę. Aether. No cokolwiek to jest. Pewnie potem się przyda.
Oto i bezcenna patelnia, ale wyszorowana do czysta. Wygląda na to, że nasz tajemniczy jegomość potrzebował nie samej patelni, a sadzy, żeby zrobić tusz i napisać listy.
No tak, to ma sens. Muszę przyznać.
A jak ja gadam do siebie, to mówią, że dziwaczeję.
<laughs> e, na początku... <clears throat> E, przepraszam. Na początku ta staruszka mm, wspominała, że wypytywał o jagody bądź brzozę. Podejrzewam, że e, zarówno z jednego, jak i z drugiego można zrobić atrament.
Jakieś dokumenty, spalone prawie do szczętu, ale niektóre fragmenty dałoby się odczytać.
No. Okej.
Znalazłeś patelnię?
Mamy nadpalony list. Przeczytajmy go od razu, bo jest to jeden z przedmiotów fabularnych. Okej, ja nie będę tego czytał na głos. Jeśli chcecie, to oczywiście przeczytajcie to sobie. Ja zrobię to już poza nagraniem, żeby nie przedłużać.
Proszę, twoja patelnia.
Moja? Ale ona była cała czarna od sadzy. A w tej bym się mogła przejrzeć, gdybym chciała, tylko już nie te lata.
Właśnie sadza była temu jegomościowi potrzebna. Zdrapał ją i zrobił z niej tusz. Widać musiał coś napisać pilnie, a inne dokumenty pilnie spalić.
A, a ten drugi?
Nie żyje. Skrzyknij paru chłopców i zakopcie go pod wsią głęboko, żeby trupojady go nie wygrzebały. I dobrze radzę, nie mówcie o tej sprawie czarnym.
Czekaj, czekaj! Należy ci się coś w podzięce. Masz, syneczku, na drogę.
No tak, lepiej faktycznie nie wspominać o tej sprawie czarnym.
Smażę sobie na kolację ziela.
Dla niewtajemniczonych, czarni to Nilfgaard, Nilfgaard, Nilfgaardczycy po prostu. I no w Królestwach Północy nie są oni zbyt, zbyt lubiani. No tak się składa, że tuż przed akcją trzeciego Wiedźmina... Jedźmy, jedźmy szybko. No i zrzuci mnie ze strzelec. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Wiejmy. Ale się wpakowałem, rany. Dobra, weźmy sobie jaskółkę. Przy okazji pokażę, jak, jak działają eliksiry. Też nie ma w sumie w tym działaniu nic niezwykłego. Gdzie ja w ogóle zacząłem jechać? Dobra, mamy tutaj parę pytajników po drodze. Może powolutku, powolutku byśmy się kierowali w stronę zadania fabularnego. Dobra, ale odwiedźmy sobie jeszcze tutaj mm, ten pytajnik. Jest też tam kilka domków, więc może coś ciekawego tam znajdziemy. O, tutaj na przykład mamy... Rany, nie chciałem zjeżdżać. Tutaj na przykład mamy ul. I teraz biorąc igni... O, znowu przytrzymuję tab. To jest mój brzydki nawyk. Mogę taki ul spalić? I zobaczcie teraz. Widzicie, mogę użyć na nim akcji, mam plaster miodu. I to jest jeden, jeden z rodzajów żywności. Również chyba składnik potrzebny do wytwarzania niektórych eliksirów. Mm, dobra. O, no. Odetnij się. Płotka. Płotka.
Zwolnij, płotka.
Dobra. I, i, i... No i generalnie warto takie rzeczy zbierać w Wiedźminie. Dobra, co my tu mamy? Gule. Z tego co widzę. Weźmy sobie Quen. I dawaj. One są poziomu drugiego, więc nie powinny stanowić dużego wyzwania.
No ale zawsze trzeba uważać na, na takich, nawet na takich nie, niby niegroźnych przeciwników. Dobra, daliśmy może kawałek na bok. Użyjmy Quen. Ładnie. Nie, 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 nie tego. Tutaj. O, właśnie. Wcześniej mogły mnie trafić te gule, teraz dopiero pierwszy raz mnie trafiły. A może już drugi, sam nie wiem. Ale na szczęście miałem Quen. O! Teraz, teraz dałem się troszkę głupio trafić. Dobra, trochę mocnych ataków. Nie zaszkodzi. A jednak zaszkodziły, no. Tak bywa. Dobra, pokonaliśmy ostatniego. Strasznie lubię oglądać, jak, jak do takich opuszczonych miejsc po prostu wracają chłopi. Geralt ma wtedy taką minę, jaką no ciężko po prostu zauważyć w innych sytuacjach.
Dzięki za wszystko.
To docenią przede wszystkim fani serii, tak? Chociaż mam nadzieję, że nie tylko. Dobra, tu leży, do, generalnie dookoła leży pełno trupów. Nie wiem skąd te trupy. Co ja w ogóle zbieram? Królicza skóra, okej, czyli pewnie jakieś wilki tu po prostu pozjadały te króliki i zostawiły skóry. Tak mi się rzuca na myśl. Pierwsza rzecz. A, w ogóle zapomniałem o tym wspomnieć, ale w poprzednim odcinku zdobyliśmy punkt doświadczenia. Teraz chciałbym go wydać. Miałem to zrobić na początku odcinka i, i zapomniałem o tym. I weźmę sobie, wezmę sobie tutaj teraz rytm dobowy, czyli w czasie po prostu, kiedy nic nie będę robił, życie w bardzo wolnym tempie, ale jednak będzie powoli mi się regenerować. Wydane punkty, dostępne punkty trzy. Czemu nie mogę tego użyć? A, bo nie lewym przyciskiem myszy, a E. Okej. I dobra, w ten sposób mam rytm dobowy. I mam jeszcze dwa dostępne punkty, ale nie mam tutaj slotów, yy, gdzie mógłbym je wsadzić. Dopiero na czwartym poziomie odblokuję kolejny. Więc tak naprawdę jedyną rozsądną inwestycją jest teraz yy, ulepszenie szybkich ataków. I tak też zrobimy. Mm, co jest? Septuj. A. Znowu wciskam lewy klawisz myszy zamiast, yy, zamiast E.
Dobra. Myślę, że trzeci poziom tych szybkich ataków jest już całkiem przyzwoity. Wejdźmy sobie jeszcze do kupca. Mam,
Witajcie!
mam chyba sporo rzeczy, które mógłbym sprzedać, a skoro jest już, skoro jest już w pobliżu, to nie widzę przeciwwskazania, by tego nie wykorzystać.
Pokaż mi swoje towary.
Yy, czy to są spodnie myśliwskie? To są te spodnie, które miałem na sobie mm, na początku rozgrywki, dlatego ja je jeszcze zachowam, bo zdaje mi się, że można było ulepszyć e, takie rzeczy. Te właśnie ten, ten startowy ekwipunek można było, zdaje się, ulepszyć u kowala.
Bywaj.
I dlatego chciałem, no chciałem go po prostu mieć. Poza tym Geralt bardzo fajnie w nim wygląda i, i chociażby dlatego też chciałem, chciałem go mieć. Mamy też troszkę chyba lepsze buty od naszych. Mamy pancerza siedem. Czemu ja to robię tak? Przecież mogę porównać w ten sposób. Mają mniej, mniej odporności na obrażenia cięte, ale mają więcej pancerza i są nawet bardziej zniszczone od naszych. Dlatego one są, wydaje mi się, nieco lepsze. Na razie nie wsadzam do broni żadnych ulepszeń. Choć teoretycznie mógłbym, ale z tym jeszcze poczekam. Na razie te walki nie są zbyt, zbyt wymagające, więc, e,
Witajcie!
Pokaż mi swoje towary.
więc nie widzę takiej potrzeby. Czy ja bym chciał jeszcze coś sprzedać? Może nie. Te rzeczy chyba warto rozkładać. Wydaje mi się na, na części. Chociaż taka skóra z niedźwiedzia całkiem droga. Dobra, skórę sprzedajmy. No i może jeszcze taką kozią. Tak, stara kozia skóra, to też sprzedajmy. Dobra.
Bywaj.
Mm, tutaj mamy jeszcze ulepszenie broni gdzieś. Tutaj jest kamień szlifierski.
Szczęść bogowie na robotę!
Dobra.
Witaj, Geralt!
No i tak uzbrojony już mogę, myślę, gdzieś ruszyć. Nie jem teraz żywności, ponieważ mm, życie samo będzie mi się zwracać z czasem, dlatego myślę, że jest to dobry, mm, dobra inwestycja po prostu, żeby jakiś tam zapas sobie odłożyć na walki z bossami, które prędzej czy później nas e, czekają w tej grze.
Dalej, płotka, dalej!
Dobra, pojedźmy do kolejnego miejsca. Mamy tutaj dezerterów. Fajnie. Już jakiś czas nie walczyłem z ludźmi. O, nie założyłem sobie Quen i jeszcze mnie trafił na dodatek. Dobra, standardowa taktyka, czyli najpierw elimin- eliminujemy łuczników, a potem przeciwników walczących wręcz. Ach, piękny ten finisher. Kiedy odpalają się finishery przez chwilę wrogowie, pomimo tego, że niby nas trafiają, to ostrze przelatuje przez nas. Znaczy w tym wypadku akurat topór. Dobra. Chociaż topór też ma ostrze. Okej, poczekajmy na Quen. I dawaj. No i, no i co jest? Jak on nas trafił? Ale mu to ramię uciął. Ur, rany. To jest wilk na piątym poziomie. A ja trochę umieram.
Mam eliksiry teraz. Powinienem może zamiast jedzenia używać eliksirów właśnie. One... One się w prosty sposób regenerują, zużywając chyba tam alkohol czy... czy coś. I generalnie po to sobie wziąłem jaskółkę, żeby nie zużywać jedzenia. Ale dobra, nawet to jakoś poszło. Zbierzmy sobie oczywiście wszystko. Nowigradzkie korony, jakaś tam pałka. O, jaskółcze ziele. To nam się przyda do alchemii prędzej czy później. Tutaj mamy len. I całą, całą masę innych rzeczy. Dobra, teraz przeszukajmy sobie obóz. O, mieliśmy narzędzia płatnerskie, pokażę wam je. I takimi narzędziami możemy naprawiać sobie pancerz po prostu. Nie będziemy musieli odwiedzać kowala, tylko możemy użyć właśnie tego. I tak samo są jeszcze narzędzia kowalskie w tej grze, które z kolei naprawiają nam broń. Okej, muszę nowy pył. O, mamy schemat. Temerski puginał. Myślę, że to jest coś, co z czasem będzie sobie warto wytworzyć. I mamy my, przepis na odwar. Dobra, czy tu coś jest jeszcze do zebrania? O, rany. Zakatowali jakiegoś człowieka tutaj. A, no tak. Mm, krasnoludzki spirytus. Dobra. Tutaj mamy w ogóle dookoła pełno tych czerwonych kropek. Ja będę chciał... Zresztą są chyba te króliki. Nie, wiecie co? Nie warto chyba za tym chodzić, mi się wydaje. Bierzemy tylko tutaj to najbliższe. Gdzie to jest? Surowe mięso. W sumie to jestem... Nigdy tego nie próbowałem, ale być może da się jakoś upiec to surowe mięso. Nawet igni w sumie powinienem móc na nim użyć i, i powinno być upieczone, nie? E, tak sobie tylko pomyślałem. E, dobra. Mamy jeszcze trochę czasu. Hmm. Tutaj na bag... Dobra, pojedźmy sobie tutaj w takim bądź razie. Mamy tutaj wilki. Ja z nimi nie będę teraz walczył. Nie ma to chyba zbytniego sensu. Dobra, jesteśmy na bagnach i chyba nawet bez żadnej walki się tutaj obejdzie. Mamy tutaj, jak to się nazywa? Strzeżony skarb, czyli generalnie jednak coś tu powinno być. Opary bagienne są trujące, uważaj. No okej. No, tu są na, na nas teraz nałożony efekt zatrucia. Czy tu coś jeszcze jest oprócz tej skrzyni? Chyba nie.
Dobra. Hmm, zastanawiam się, czy, czy w następnym odcinku ruszyć do przodu z fabułą, czy jeszcze pozwiedzać e, te pytajniki.
No już, już.
No ale to jeszcze odłożę tą decyzję do, do następnego odcinka. Mm, dobra, pojedźmy jeszcze do... Nie zaznaczyłem sobie tego na mapie. Tu gdzieś jest... O właśnie, ten pytajnik. Pojedźmy sobie jeszcze do niego. Nie bijmy się na razie tutaj z niczym. No jest pełno tych oparów na, na bagnach. Warto je pewnie omijać. O! Tutaj mamy jakieś zadanie poboczne. No to już chyba wiem, czym się zajmiemy na początku następnego odcinka.
Medalion drży. To miejsce mocy.
Więc problem rozwiązał się sam. Okej, mamy upiora. Weźmy sobie Yrden. Podejrzewam, że on jest... On szczerze właśnie tego miejsca mocy, ale on sobie gdzieś poszedł. No dobra, to zaczerpnijmy po prostu z tego miejsca. I w ten sposób zdobyłem punkt umiejętności. O! No, ale ten jednak do nas postanowił wrócić. Chodź tutaj. Hmm. Chodź, chodź, chodź. No, dalej. Hmm. Bo nie chce on, nie chce, jest to trochę bardziej inteligentny upiór. Nie chce on wejść w Yrden. O! Dobra. Teraz mamy okazję. Zaatakujmy. Pomimo tego, że nie biłem go w znaku, wydaje mi się, że działa to w ten sposób, że jak zaczniemy go bić w znaku, potem i tak będzie dostawał te obrażenia, nieważne od tego, czy w nim, od tego, czy on w nim stoi, czy też nie. Ale tak do końca pewny tego też nie jestem. Zepsuł nam się miecz. Może poza nagraniem sobie jeszcze wrócę do Kowala i, i, i po prostu ogarnę sprawy związane z ekwipunkiem. Um, dobra, myślę, że na tym sobie skończymy dzisiejszy odcinek.
Naprzód!
Eee, napiszcie w komentarzach oczywiście, czy wam się podobało. Co mogę jeszcze zmienić. Eee, kwestia z, z dźwiękiem coś wciąż mnie jakoś gdzieś tam trapi.
Dalej, płotka, dalej!
Myślę, że teraz będzie już dobrze, aczkolwiek no końcowy efekt dopiero poznam po wrzuceniu tego odcinka na YouTube. I, no i po prostu zobaczymy, czy jeszcze będę coś kombinował z tym dźwiękiem, czy już może zostawimy tak, jak jest. Dobra, mm, to tyle na dzisiaj. Jeśli wam się podobało, mm, zostawcie łapkę w górę. I co, w zasadzie chyba tyle. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!